Ale pogoda dzisiaj u Szkockiego. Cześć, tu Kuba, Szkocki Ogrodnik. Wykorzystuję tą pogodę i zapraszam na majowe obejście ogrodu. Chodźcie za mną. A my startujemy stąd. Tylko spójrzcie, jak tu różowo. Jak landrynka, co? E, to jest płomyk szydlasty, znaczy zwany floksem szydlastym. Odmianę zabijcie mnie, nie pamiętam. Ale spójrzcie, jak się rozrósł i jak ładnie w tym roku kwitnie. Dzieciakom strasznie się podoba. Idziemy dalej. Co tu mamy? Karlatka niska w tym roku wsadzona do gruntu. Odmiana Vulcano, taka ta bardzo krępa, niska, zwarta. E, przez zimę, bo te korzenie się rozrosły już w tej donicy, bardzo mi żółkł, żółkła ta palemka, ale myślę, że teraz się odbije tutaj w gruncie. Sadzałem ją może z miesiąc temu, a obok niej ciemiernik. Ciemiernik to jest ten jeden z tych nowych odmian. Odmiana Early Rose charakteryzuje się tym, że on już zakwita w połowie października. Tam gdzieś dołączę link, jeśli chcecie wiedzieć, jak, jak wygląda, jak kwitnie. A dlaczego mi się podoba poza tym? Spójrzcie na rozmiar tych liści. Przecież ja mam ręce jak pół bochenka chleba, a to ogromne. Ogromne ma te liście. Bardzo intensywnie zielone. To jest odmiana, która tutaj może rosnąć w pełnym słońcu. W Polsce bym sadził w półcieniu. Ale ma tak ogromne liście, jest tak rozłożysty. Naprawdę, jeśli chcecie coś ciemiernika, który będzie wyglądał również egzotycznie, no bo te palmiaste takie liście, to myślę, że ten jak najbardziej mówię. A poza tym strasznie duży plus. Zakwita już w połowie października. Spójrzcie, jakie niebo. A co na tle nieba? Coś równie niebieskiego. Troszeczkę inny odcień. Prusznik, prusznik niebieski to jest odmiana Concha zimozielona. I ja powinienem jeszcze nagrać, jak on w pełni kwitnienia jest, nie dopiero jak zakwita. Tutaj już pierwsze trzmiele na nim szaleją.
Widzimy je. Eee, strasznie mi się rozrósł. Sztorm mi go w ogóle położył w tym roku. On miał <laughs> rozrosnąć się na cztery metry, na długość ma już pięć. Miał być na dwa i pół metra, ma już cztery metry wysokości. Muszę coś z nim zrobić. Będę go w tym roku przycinał, więc jeśli chcecie wiedzieć, jak się przycina prusznika niebieskiego, to obserwujcie mój kanał, bo po przekwitnieniu będziemy go ciąć, bo to jest ten termin, kiedy się przytnie. Bo mi się bardzo zmarnował. Myślałem, że w ogóle mnóstwo gałęzi w ogóle no, uschło, bo położyło mi go całkiem jeden z naszych sztormów. Mieliśmy bardzo sztormowy, bardzo mokry rok. To jest roślina pochodząca z Kalifornii, więc ten mokry, wietrzny, szkocki klimat nie za bardzo powinien odpowiadać, ale spójrzcie, nawet te gałęzie, które myślałem, że uschły kompletnie, nie uschły. Odbił. Odbił, rośnie. Może nie wygląda tak dekoracyjnie w tym roku jak w poprzednich latach. Poza tym jeszcze nie, nie, nie całkiem rozkwitł, to też jeszcze trzeba wziąć pod uwagę. Ale może wy, dajcie mi pomysł, co, jak go przyciąć? Co, by, co wy byście z nim zrobili? Ja mam kilka pomysłów, bo tak go nie mogę zostawić, bo jest za duży, za bardzo się rozkłada i no nie wygląda już to za dekoracyjnie, więc trzeba będzie go poprzycinać, jakoś uformować. A jeśli już mówimy dalej o niebieskich, to może tutaj niebieska, ptaszki ćwierkają, niebieska, niebieska trawa owsiana. Bardzo wcześnie kwitnąca. Proszę, o tej porze roku, początek maja, tu u mnie w szkockim chłodnym klimacie, chyba pierwsza z kwitnących takich traw. Myślę, że o tej porze roku te ich kwiaty są kwiatostany trawy. Na wietrze tutaj bardzo fajnie się prezentują, a gdy już mówimy coś, co wcześniej kwitnie, dołączam nagrany poprzednio film o trytomie. Trytomia nie ma polskiej nazwy, ja bym nazwał olbrzymia. To jest roślina pochodząca z kolei z, z Afryki Południowej, ze, wschod-, ze wschodniego wybrzeża Afryki Południowej. Dołączę link. E, angielska nazwa Kniphofia northiae. Northiae nie pochodzi, nie, nie, nie pochodzi od, od północy, od, od nazwiska jej odkrywcy. A bardzo dekoracyjna, przypominająca aloes. I myślę, na tle tych niebieskich traw, spójrzcie, to całkiem fajnie się prezentuje. Kolana mi strzelają, nie naoliwione. Tylko spójrzcie, bardzo, bardzo fajnie.
Bambusy w tym roku szaleją, jak nie wiem, ale nie o nich teraz mowa. Powiem też o tej roślinie, gdzie teraz słychać bzyczenie, bo zakwitła. Kwiaty ma dość, dość niepozorne, jak widzimy, ale nie o to chodzi. To jest miniaturowe kiwi. Aktynidia pstrolistna, Aktynidia kolomicta chyba po łacinie. Poprawcie mnie, jeśli się mylę. Tylko spójrzcie na ten kolor tych liści. Tylko spójrzcie. Biało-zielone z różowymi końcówkami. Roślina nie musi ładnie kwitnąć. Jeśli ma taki kolor liści, to jest w ogóle pnącze, więc też miejmy to pod, pod uwagę, że to trzeba będzie gdzieś zawsze formować, czy przycinać, czy dać im miejsce, żeby rosły. Ale mówię, spójrzcie tylko na ten kolor liści w pełnym słońcu. Czyż to nie cudnie wygląda? Szkocki zaczął pomalować płot i nie skończył. Bo co chwilę coś innego ma do roboty. <laughs> Tyle pomalowałem. Ale trzeba, to zrobię więcej. Tam jest ta farba tam, także jak ten, jak będę miał czas, to zrobię więcej. Na tej rabacie, co chciałem pokazać, wsadziłem jednego z moich, z moich kapusów do rogu. Wysadziłem też tutaj, um, Boże, len nowozelandzki. Um, odmiana Sundowner, ale nie o tym chciałem powiedzieć. Dwuletnia roślina. Świetnie wygląda nad brzegiem oczek wodnych, jezior i tak dalej. Mrozoodporna. To jest dwulatek. W tym roku to jest drugi rok, kiedy u mnie rośnie. Arcydzięgiel. Arcydzięgiel olbrzymi. Tylko spójrzcie też na ten rozmiar tych liści. Też myślę, że to fajnie, egzotycznie wygląda. A jak zakwitnie, to dopiero Wam nagram film, bo to też będzie, myślę, że będzie fajnie i dekoracyjnie wyglądało. I obok nich chciałem jeszcze pokazać pierwsza róża, która u mnie kwitnie, róża, róża parkowa, róża rugosa. To jest odmiana pełna. Cudownie, nie wiem, czy widać w tym pełnym słońcu. Cudownie, cudownie tu od niej pachnie. Ja w tym roku myślę, że z tych kwiatów zrobię to samo, co moja babcia zawsze robiła, czyli sok z płatków róży. Dlatego nagrywam teraz, bo za chwilę będę, zanim nie ten, nie, nie, przed, nie dojrzeją za bardzo, będę zbierał te kwiaty i zrobię z nich, zrobię z nich sok. Przy okazji zaskoczę dzieci, bo pewnie tego nie znają. Tam na niebiesko kwitnące dzwonki, ale nie o tym. Sosna. No w sumie dostałem, nie planowałem ich, jak dostałem taką małą sadzonkę. <laughs> Tak znajomego z pracy. Um, bo on wyjeżdżał stąd. Miał ją u siebie w donicy. To podobno to jest sosna zwyczajna, odmiana Trollguld. Trollguld? Trollguld? Złoto trollów. Norweska odmiana, podobno, tak mi powiedział.
Wygląda całkiem, całkiem, czyż nie? Te żółte pędy na tle tych jasnozielonych, dłuższych igieł. Myślę, że całkiem, całkiem fajnie, jak pomaluję ten płot na czarno, to dopiero będzie fajnie wyglądało. Ale kiedy go pomaluję? Wiecznie czasu na nic nie mam. Na nic nie mam czasu. Tu dwa bzy czarne. Ten odmiana Golden Tower, a obok niego Black Tower, czarna wieża, złota wieża, czarna wieża. Ale na czarnej wieży puściłem powojnika. Powojnika to jest odmiana Koreana Amber. Koreana Amber, czyli koreański bursztyn. Spójrzcie, jakie ma ładne te kwiaty. On kwitnie wcześnie, zakwita wcześnie wiosną. Tutaj u mnie już pod koniec kwietnia. Drugi raz zakwita jeszcze raz e, późnym latem, wczesną jesienią. Już nie tak obficie, ale na... Pajączek, spójrzcie, widzicie? Ale nawet, mm, nawet jego po przekwitnieniu, nawet jego nasiona wyglądają całkiem, całkiem ciekawie. Trzmiele też go uwielbiają. Myślę, jak on mi się puści po tym, ten żółty kolor, po czarnym, po czarnym bzie, myślę, że będzie razem fajnie wyglądało. Poza tym nowe liście puszcza już moja e, facja, odmiana Spider Gold. Tylko spójrzcie, nowe liście, jak ładnie, jak ładnie wyglądają na tle ich, tych z zeszłego roku. Też tu u mnie rośnie ta facja bez zabezpieczenia, chociaż mówili, że wytrzymuje do minus pięciu. Zdecydowanie więcej wytrzymuje. U mnie było minus, poprzednie, w tym zimie, poprzedniej zimie było minus jedenaście. Fakt, że ona tu jest przy płocie pomiędzy tymi dwoma bzami, które i tak tracą liście, ale i tak wytrzymuje. U mnie wytrzymała ta mała minus jedenaście. Tutaj coś, duży krzew to będzie małe drzewko. Jak zwał, to zwał. Kalina japońska. I to jest naprawdę roślina, którą się, nie powiem co, bardzo podoba. To jest od, kalina japońska, odmiana Kilimanjaro. Kilimanjaro, czyli najwyższy szczyt Afryki. Mm. Spójrzcie, jakie ma ładne, ładne te kwiaty. Jeszcze nie wszystkie się rozbiły. To jest roślina, która jest dekoracyjna przez trzy sezony. Wiosną, nawet te jej liście, mi się tak podobają te jej liście, naprawdę. Ładnie karbowane, ładny kształt. Piękne białe kwiaty wiosną. Ma fajny kształt taki, takiej delikatnej pagody.
Eee, jesienią szkarłatne owoce, a latem, późnym latem, a jesienią mm, pięknie się wybarwia na pomarańczowy, czerwony kolor. Jeśli macie ogrody, mm, szczególnie mówię, polecam do ogrodów e, japońskich czy orientalnych. To jest roślina, którą jeśli macie ogród japoński, orientalny, naprawdę, naprawdę polecam. Kalina japońska, odmiana Kilimanjaro. Bardzo mi się to podoba. Kształt liści, kolor liści, kwiaty, owoce i jak się przebarwia ładnie jesienią. To jest roślina, która będzie dekoracyjna w waszym ogrodzie przez trzy sezony, od wiosny do jesieni. Pójdziemy dalej, to chciałem pokazać. Kordylina. Się muszę przebić obok. Kordylina japońska. W tym roku straciła czubek wzrostu, ale nowe liście już ładnie wyrastają. Już ma grubszą łodygę. Bardzo, ta ma bardzo rozłoży-, rozłożyste, rozłożyste te liście. Obok niej Brunera, która o tej porze mam kilka odmian Brunner. Ten, ta chyba to była odmiana Gold, bo ma takie właśnie żółte, żółte liście. Mam jeszcze odmianę Jack Frost, mam jeszcze odmianę Alexander the Great chyba się nazywa. Kwiaty przypominają niezapominajki, ale myślę, że preferują, to są rośliny do dużego cienia. I u mnie ma słońce tylko chyba przez godzinę w ciągu dnia. A proszę, jak ładnie się rozrasta, jak ładnie kwitnie. A za nią widzimy nowe liście mahonii, mahonia, która wypuszcza właśnie te nowe liście w takim miedzianym, miedzianym kolorze. Roślina, która też mi się bardzo podoba, kwitnie, kwitnie zimą, późnym latem dekoracyjne owoce, które można z niej robić przetwory. Ja zostawię je tak dla ptaków, bo ptaki uwielbiają. Zimozielona, też roślina, która preferuje duży cień. W sumie miałem już zakończyć nagrywanie, ale coś wam chcę jeszcze pokazać. Po pierwsze, to jest taki najbardziej cienisty kawałek mojego, mojego ogrodu. O tej porze akurat mam, to jest ta godzina, kiedy tu słońce pada i myślę, że to się teraz świetnie prezentuje. Spójrzcie, jak się przebija, przebija to słońce przez te liście. To jest leszczyna. To jest leszczyna taka, nie wiem, czy widzicie, pogięta. Te gałęzie rosną w każdym kierunku. Co rok muszę to przycinać, bo się za bardzo rozrasta. Ale jak to ładnie wygląda tej porze roku. To jest odmiana Red Majestic. Obok niej Ten buk ma taki kolor liści przez cały sezon. To jest w ogóle buk kolumnowy. To była pierwsza roślina, którą kupiłem do ogrodu. Wierzcie mi. Um, buk kolumnowy, odmiana Dawyck Gold. Bardzo fajne, bardzo wdzięczne drzewko. Tutaj mój największy z moich e, ciemierników, ciemiernik biały. Miałem go, roz-, myślałem, czy go nie rozsadzić, czy go zostawiłem go. Już mam metr trzydzieści, roz-, rozrósł się na metr trzydzieści. Z tyłu za nim znowu brunera wielkolistna, to w takim cieniu wciśnięta. To jest odmiana Jack Frost. A tam w rogu całkiem to jest najciemniejsza część mojego ogrodu. To jest test. Tam rośnie facja. Facja japońska, ta zwykła odmiana, i żyje. Zobaczymy, jak sobie poradzi. Pierwszą, pierwszą zimę przeżyła. Tak, tam jest zero słońca. Zero dosłownie. Ale nie to chciałem pokazać. Tu jest kolejna Brunera. To jest Alexander the Great, ale obok niej chciałem pokazać to tutaj. To w sumie powinno rosnąć w półcieniu. Ja to dałem do pełnego cienia, tak mi się to widziało przy, właśnie przy paprociach. To jest epidemium alpejskie. Maleństwo, ale spójrzcie, jakie ładne kwiaty. To jest odmiana Amber Queen, bursztynowa królowa. Ba-, bardzo delikatne kwiatuszki, ale spójrzcie, jak ładnie wygląda. Tu wciśnięte w tym miejscu. Myślę, że to całkiem fajnie się na tle tych paproci, tej brunery prezentuje. Maleństwo, ale specjalnie dla niej lubię w ten kąt ogrodu przychodzić. Epidemium alpejskie, epimedium, epimedium, epimedium alpejskie, a odmiana, dziecko mi woła, od, odmiana Amber Queen. I to już na tyle. Strasznie mi się ten maj podoba. Kwiecień mieliśmy tak do, no, do pupy, do pupy był ten kwiecień, to teraz ten maj nadrabia, bo ta pogoda, wreszcie jest sucho, wreszcie jest w miarę ciepło, wreszcie jest słonecznie, bo tu w kwietniu i w marcu było zimno, jak nie wiem, było mokro i było szaro, nieprzyjemnie i, i wszystko w tym roku za późno wystartowało, ale jak wystartowało, mówię, nie chce mi się do domu wracać. Trzymajcie się ciepło, napiszcie mi, co u was się dzieje, jak, jak wasz maj i co. I do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć, pa pa.